Cześć, to znowu ja, Ewinka Monstermont i dzisiaj sobie odtworzymy strój Arabell. Arabell, z tego co mi się kojarzy, kojarzy mi się z kolorami takimi jasnymi, jakiś cielisty, różowy, kremowy, biały. I ogólnie na większości filmików tak jest ubrana. Oczywiście nie na każdym i ona, tak jak większość youtuberów, nie ma swojego takiego własnego stroju, więc trudno będzie to zrobić, ale dobra. Myślę, że zaczniemy od spodni. I czy ja mam takie jakieś jasne? Te są jasne, ale brzydkie. Te, o, właśnie coś o takim kolorze. Mamy tu jeszcze rękawiczki, a myślę, że rękawiczek nie będzie miała. Jak będziecie coś słyszeć w głosie, to po prostu mój brat, się tym nie przejmujcie. Nie, no coś takiego białego to nie. O, coś takiego, ale <laughs> nie no, to się za bardzo zlewa. Albo coś takiego. Może właśnie coś takiego? Chyba że spodnie zmienimy. O, tak, takie spodnie. I teraz to wygląda ładnie. I nawet bym ten toczek zostawiła i te okulary. Chociaż no wiem, że to wygląda mało Arabell, ale no mi się z czymś takim, gdybym miała po prostu powiedzieć, z czym mi się Arabell kojarzy, to właśnie z czymś takim. Po prostu z takim wyglądem. Jeszcze bym jej dała ten toczek. Nie, nie, ale już nie będę przesadzać. Czapkę albo... Nie, kapelusz. Zostawiam kapelusz. Nie no, rękawiczek nie będziemy dawać i zmienimy konia. No, wiem, że Arabell jest trochę jaśniejsza, ale trudno. No już też nie umiem dopasować idealo outfitu. Dobra, weźmiemy Fiorda, bo on jest taki cielisty. I teraz sprzęt. Ze sprzętem będzie gorzej i trudniej. Tu bym chyba po... O nie. O nie. No nie, fiordy przecież nie mogą. Dobra, jednak mała zmiana planów i zmieniamy konia. Bo fiordy nie mogą tego ogłowia i w ogóle żadnego z takich ładniejszych ogłowi. One mogą starsze ogłowia, więc weźmiemy Ardena po prostu. On może chyba większość.
Ogólnie mi się mega ta seria podoba, tylko czasami no nie ma ubrań dla jakiejś danej osoby, więc jej po prostu nie robię, a Arabell to jeszcze się da. Nie wiem, jakie ogłowie weźmiemy, ale chyba to rancherskie, no. Bo jest takie cieliste, fajne. Owiki brać, nie no. Na Ardynach sorry, że tak mówię, ale mi się nie podobają owiki, bo one jakoś tak brzydko moim zdaniem wyglądają. Wiem, że to siodło jest brzydkie, ale kolorystycznie pasuje. Nie no, to już chyba, że to. Nie no, nie widziałam jakoś Arabell w takim siodle. Tutaj nic. Jeszcze czaprak. Myślę, że taki. Wiem, że teraz wyglądam, jakbym miała iść na lato, a jest zima. Ale trudno. Fajnie to w sumie wygląda. Ale coś bym jeszcze dodała. Nie wiem, chyba zmienię tą bluzkę, bo ona jako jedyna tutaj nie pasuje. Ta chyba bardziej. Nie no, ta. Dobra, tą bluzkę. I to tyle. Tak wygląda outfit Arabell. Ja się, kochani, z wami żegnam i do zobaczenia w następnych odcinkach z tej serii i ogólnie w następnych odcinkach. Pa, pa!